Jezu, już? Witamy z Bośni. Dojechaliśmy wczoraj po południu. Byliśmy już w Sarajewie, zwiedzaliśmy, ale zanim do tego dojdziemy, zanim wam pokażę Sarajewo, wróćmy jeszcze do trasy, jaką tutaj pokonaliśmy. Także wszystko zaczęło się punktualnie i idealnie na zaplanowanym czasie o godzinie ósmej trzydzieści cztery w poniedziałek. Mówił człowiek, że o ósmej wyjazd, a one jeszcze z boku na bok. Pobudka! Także jak widzieliście, wszystko według planu. W pierwszym postoje, pierwszym postojem na naszej trasie były Niżne Tatry, dokładnie Mała Fatra. Skąd na chwilę zapraszam Was na krótką relację z tego miejsca, także wróćmy już teraz o trzy dni do tyłu i zapraszam na krótką relację z Małej Fatry. No siema, witam na Małej Fatrze w Niżnych Tatrach. Był to taki nasz planowany postój. Tak jak powiedziałem, to ja z przyszłości, prawdopodobnie dwa dni do przodu. I wtedy się znaleźliśmy w Sarajewie. Mieliśmy dzisiaj chytry plan wskoczyć na taki loop wokół górki dziesięciokilometrowy. No ale niestety, jak widać od pogody, wszystko jest zależne i nie udało się. Rozpadało się rano, już nawet troszeczkę weszliśmy na szlak, ale zaczęło padać. Zrobiło się straszne błocko. O, proszę. I podjęliśmy decyzję, że wracamy. Szkoda. Tak to wygląda. Nocowaliśmy sobie na takim parkingu. Wszystko w miarę fajnie. Noc cicha. Po szóstej dopiero zaczęły jeździć tu jakieś autobusy, bo tu jest taka wioseczka górska Stefanowo, Terchowa Stefanowo. Bardzo, bardzo ładne miasteczko, bardzo ładne domy. Super, jest też taka fajna knajpka. Wczoraj jedliśmy smażone syry, zupy czosnkowe i tak dalej, i tak dalej. Było zacnie. No i co, zaczynamy tą podróż. Jak widzieliście, kolejnym naszym punktem będzie Sarajewo, aczkolwiek jeszcze gdzieś zapewne się zatrzymamy, bo do Sarajewa stąd mamy około osiemset kilometrów.
I chyba mi się nie chce jechać. Aż tyle. Głównym celem jest Czarnogóra. Pochodzimy sobie trochę po Dormitorze, pochodzimy sobie trochę po Górach Przeklętych. Będzie wybrzeże, będzie zacnie, będzie kanion rzeki Tara. No, naprawdę polecam śledzić tą serię, bo będzie na czym oko zawiesić. Także w tej chwili zapraszam do mnie, ale za dwa dni, czyli powrót do przyszłości. Witam z powrotem, już w czasie realnym. No i co? Po małej fatrze na dzień dobry był pierwszy problem, bo tych problemów w podróży pojawiło się ciut więcej, ale po kolei. W małej fatrze z własnej winy wydarzył się mały fuck up okienny, ee, który, a zresztą nie będę opisywał, sami sobie zobaczcie. No i coś nam ta podróż nie idzie, bo zaczynają się przygody i drobne komplikacje. Musiałem się zatrzymać przy autostradzie, bo już trochę z tym jadę. Ale pamiętajcie, zamykajcie okienka w alkowach, bo możecie je po prostu stracić. Ja na razie użyję gaferka, to jakoś zakleję, żeby nie wiało. A już mam pomysł na to, jak to załatwić, więc zbliżamy się powoli do większego miasta. To to ogarniemy. No, także pamiętajcie o zamykaniu okien wszelakich w kamperze, bo możecie je stracić, mogą zniknąć. Oczywiście próbowaliśmy, wracaliśmy się, szukaliśmy gdzieś na poboczu tego okna, to nie znaleźliśmy, gdzieś pewnie się wśliznęło do rowu i, i tyle. Bo nawet nie sądzę, żeby się roztrzaskało. Bo nigdzie, naprawdę nigdzie, jechaliśmy dwa razy, nigdzie nie było nawet najmniejszego okruchu, szkła, cokolwiek, jakiegokolwiek śladu po tym oknie. Także przyszła taśma i też jest dobrze. I teraz tak się jeszcze zastanawiam, E, z tą taśmą sobie trochę pojeździmy. Ja jeszcze spróbuję to chyba, żeby było ładniej troszeczkę dla oka zrobić, zakleić ją białą taśmą, żeby nie był taki gafer szary naprawczy na wierzchu. I tak dojedziemy do końca. Następnym punktem naszego programu e, były Węgry. Nic specjalnego, znaleźliśmy sobie fajną miejscówkę nad Dunajem, na południu Węgier, niedaleko, dosłownie z pół godziny drogi od granicy już serbskiej, jak się okazało.
Jak to nic specjalnego, wpadliśmy tam w pole słoneczników.
No, słoneczniki, no tak, ale to dopiero rano. Ale wieczorem, kiedy przyszła pora na kąpiel, wyszedł na jaw kolejny fuck up i kolejna usterka w kamperze. Mianowicie gdzieś przecieka brodzik. Nie całą ilość wody porzuca pod siebie i wylewa się do kampera, ale część. I teraz muszę do tego dojść, ale nie mam jeszcze kiedy. Także dlatego dzisiaj w Sarajewie spaliśmy na kempingu, co by się w ciepłej wodzie spokojnie umyć i ruszamy dalej. No takie to życie w podróży, można rzec. Same niespodzianki. Mam nadzieję, że na tym będzie koniec i usterki, usterki już ustąpią. No. I co? Teraz zapraszam gdzie? Do Sarajewa. Do Sarajewa, stolicy Bośni. Udało nam się dotrzeć, tak jak już wspominałem wczoraj, około godziny szesnastej, nie? Bo takie korki były.
Tak, wjechaliśmy do miasta na godzinę szczytu,
Wjechaliśmy. Tak, na rush hours.
żeby sprawdzić, jak Bośniacy jeżdżą.
No, jeżdżą wąsko, ciasno, trąbią, kierunków nie lubią, nie wpuszczają.
Generalnie chamstwo na drodze. <laughs> Brawur, brawu, brawurka, nie? Jak to się mówi?
Tak. No brawurka, brawurka.
Brawura, no.
No, także teraz zapraszam na krótki spacer po Sarajewie. No spacer z jakąś małą opowieścią o tym mieście. No, nie byłbym sobą, gdyby tego nie zrobił. Także cofamy się do wczorajszego popołudnia. Dzień dobry z Sarajewa. Witam się ze stolicy Bośni. Dojechaliśmy całkiem niedługo. E, a za mną jest most łaciński. Nie bez kozery wybrałem go, aby zacząć tego vloga właśnie w tym miejscu, ponieważ właśnie tutaj dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku został zamordowany wraz z żoną Franz Ferdynand, arcyksiążę.
Eee, I jak to się skończyło, wszyscy wiemy, wybuchła pierwsza wojna światowa. Na miejscu widzimy taką tabliczkę upamiętniającą to wydarzenie. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że zabił go serbski nacjonalista. Także tak to już jest. Chyba zaczynamy wracać powoli do takich czasów. Za mną teraz najstarsza dzielnica Sarajewa, do której się udajemy na drobny spacer, także zapraszam. Ładne to stare miasto, prawda? My sobie przycupnęliśmy na kawce bośniackiej, bo wyczytaliśmy gdzieś w jakimś przewodniku, że Bośnia jest prawdopodobnie pierwszym krajem, gdzie w ogóle serwowano, gdzie powstały kawiarnie i serwowano kawki. I było to bardzo, bardzo dawno. Tu dzieci. Uśmiech! Dzieci jedzą lody.
W Sarajewie mówi się, że jest to styk kultur, gdzie łączą się e, muzułmanie, Żydzi, katolicy, prawosławni, e, gdzie łączy się również wschód z zachodem. I tutaj mamy na przykład takie świadectwo właśnie tego, o czym mówię. Bardzo fajne, ale i gwarnie tu jest też. My już powoli opuszczamy to miasto. Idziemy sobie na parking strzeżony, na którym zaparkowaliśmy sobie kampera. Straszny gwar na tych ulicach. Tutaj już trochę przycichło, bo już wychodzimy z takiego głównego deptaka. Więc pomyślałem sobie, że może opowiem o tym, jak powstało to Sarajewo. Sarajewo założyli Turcy osmańscy w piętnastym wieku, bodajże w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim, a sama nazwa pochodzi od tego, że jakby dwa człony. Saraj, który oznacza pałac, i Ewo to jest jakby tam kombinacja słowa oznaczającego nizinę. I tutaj właśnie e, Turcy dojechali i, e, i powstał ich pierwszy pałac. O, to taka ciekawostka. U mnie bywa, magnesik już jest, z pamiątką z olimpiady, która tu się odbyła w Sarajewie w osiemdziesiątym czwartym roku. Była to zimowa olimpiada i był to szczyt e, tego, co tutaj się działo, czyli tej dobroci, tego rozwijania się, tak dalej. To było takie podsumowanie tego, jak to było dobrze. I po tym, jak wiemy, osiem lat później przyszli znowu Serbowie i trzy lata oblegali to miasto. I zaczęła się wojna jugosłowiańska. Także historię mają naprawdę brutalną. Można jeszcze wspomnieć o tym, że w siedemnastym wieku osiemdziesiąt procent miasta zostało zburzone, zniszczone.
Bo jakiś inny arcyksiążę sobie przechodził z armią tędy i ich załatwił. Wtedy stolica została przeniesiona do miasta Trawnik, przez które dzisiaj przejeżdżaliśmy w zasadzie obok niego. To jest jakieś siedemdziesiąt kilometrów na północ od Sarajewa. No, to taka bańka informacyjna, nic więcej już o tym nie powiem. My jesteśmy już gdzieś przy jakiejś głównej ulicy. Dużo sklepów, tyle, tak jak mówiłem, spadamy gdzieś poszukać jakiegoś noclegu. Prawdopodobnie będzie to jakiś kemping na jednym ze wzgórz tutejszych. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie jeszcze otwarty. W blokach jeszcze w tym mieście widać ślady wojny, właśnie tej jugosłowiańskiej. I to naprawdę na wielu, bo chodzimy, patrzymy i tak się zastanawiamy, czy to tak specjalnie zostawione, żeby pokazać światu, jak krwawa i dramatyczna była ta wojna, jakby nie patrzeć, braterska. Eee, wszyscy też pamiętamy i wiemy, co na przykład stało się w Srebrenicy. No i jak tam Sarajewo? Piękne miasto, prawda? Szkoda tylko, że nie mamy na nie więcej czasu, bo jest jeszcze kupę rzeczy do obejrzenia, do poczytania. No ze dwa dni takie pełne. Myślę, że na to miasto to tak akurat. Także tyle. Życzcie nam szczęścia i jak najmniej usterek w dalszej tej podróży. My właśnie, może pokażesz, wjeżdżamy w kolejne góry i lecimy zdobywać Maglicz, czyli najwyższą górę Bośni, która ma dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć metrów albo dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt osiem. Jeszcze tak na zakończenie może jakaś taka mała praca umysłowa dla was, żebyście się zastanowili. Może komuś się zechce odpalić wujka Google'a i spra...
To jest tak zwany jebus.
Jebu, rebus jebus. Coś takiego było. Także nie każdy Bośniak jest Bośniakiem, ale każdy Bośniak jest Bośniakiem.
Dokładnie.
I tym optymistycznym akcentem żegnamy. Do następnego. Do zobaczenia na Magliczu.